Już niebawem do Fortnite'a zostanie wprowadzona kolejna ogromna aktualizacja, która wprowadzi nam do gry nową nazwaną lokację Ironmana, jego specjalną supermoc, skina i wiele innych rzeczy, a poza tym poznaliśmy pewien ciekawy przedmiot, który trafi do gry. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na odcinku z powrotu Ironmana. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 300 fałdolców, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo dobrze wie, od startu obecnego sezonu czwartego w grze pojawiło się ogrom nowości, takich jak nowe miejscówki, biomy, przedmioty, supermoce, lecz jak się okazuje, nie wszystkie nowości trafiły już do Fortnite'a. Na zwiastunie obecnego sezonu, dokładnie tym, którego macie widocznego teraz na moim ekranie, pojawiło się o wiele więcej nowości niż w rzeczywistości otrzymaliśmy i co ważne widzowie, wszystkie pozostałe będą trafiały wraz z kolejnymi aktualizacjami. Jednakże w ostatnich dniach dowiedzieliśmy się, że w trakcie trwania obecnego sezonu w grze pojawi się jeszcze jedna, tak samo duża aktualizacja jak ta na start obecnego sezonu i aktualizacja ta będzie miała za zadanie dodać nam postać Ironmana. Tak dokładnie widzowie, do gry zostanie wprowadzona ogromna aktualizacja z nowościami, która głównie będzie poświęcona tematowi Ironmana, a cały ten temat podał nam ten leaker tutaj, który potwierdził, że taka aktualizacja zostanie wprowadzona do Fortnite'a. Na samym początku warto tutaj wspomnieć, kiedy do gry trafi jego aktualizacja i teraz na ekranie macie całą listę aktualizacji na ten sezon czwarty oraz przy okazji listę zadań fabularnych i ich daty i zadania części Ironmana mają pojawić się jakoś we wrześniu. Jednakże daty te lekko się zmienią i końcowo zadania Ironmana trafią do gry jakoś początkiem października, co jednocześnie oznacza, że ta duża aktualizacja z jego nowościami albo będzie 1 października, albo w ostateczności na ostatnim update'cie 15 października. W jednej z tych aktualizacji pojawią się wszystkie nowości, które dzisiaj będę wam przedstawiał i na samym początku zaczniemy sobie od zmian na wyspie, ponieważ w tamtym miejscu pojawi się chyba najwięcej nowości związanych z jego postacią. Pierwsza nowość, o której ostatnio dowiedzieliśmy się i wiemy, że zostanie dodana wraz z jego pojawieniem, to nowa supermoc, którą mogliśmy zobaczyć na zwiastunie tego sezonu i jest to prawie ta sama supermoc co w rozdziale drugim, ale trochę lepsza. Jej działanie mogliśmy zobaczyć na zwiastunie tego sezonu, a z najnowszych informacji, jakie poznaliśmy, możemy dowiedzieć się, że jego moc będzie podzielona na dwie części, czyli część z rękawicami do strzelania oraz część z butami do przemieszczania się po wyspie. Będzie to działało bardzo podobnie jak mityk od War Machine'a czy tamte jego supermoce, ponieważ na wyspie mamy dokładnie trzy elementy, które dopiero po złączeniu w jeden dają nam pełną jego moc i w tym wypadku będziemy mieć akurat te dwa przedmioty do pełnej mocy.
Aczkolwiek same mityki od Ironmana nie będą takie łatwe do zdobycia jak te od War Machine'a, ponieważ dzięki kolejnym informacjom, jakie pojawiły się kilka dni temu, możemy dowiedzieć się, że na wyspie będą pojawiały się takie specjalne kapsuły Ironmana. Cały ten temat podał nam leaker Wenzo na Twitterze, który napisał: Epic pracuje nad nowymi lokacjami od Ironmana o nazwie kodowej podanej w poście i możemy się dalej dowiedzieć, że będą się one losowo pojawiać na mapie z 9 możliwymi lokalizacjami. Będzie to coś bardzo podobnego do pojawienia się Darth Vadera na wyspie ze Star Warsów i same kapsuły macie widoczne na moim ekranie i z dalszych informacji możemy dowiedzieć się, że po ich otworzeniu odsłonią one łupy od Ironmana i to prawdopodobnie tylko w tych miejscach będziemy w stanie zdobyć jego specjalne mityczne rzeczy. Poza samym mitykiem, który będzie tam dostępny, wiemy, że do gry wróci jeszcze jeden przedmiot, który również jest związany z Iron Manem i którego większość z was zna na pewno bardzo dobrze, a jest to nic innego jak karabin impulsowy Tony'ego Starka. Karabin ten był dostępny na wyspie w rozdziale drugim i wiemy, że powróci on do gry w tym sezonie, bo był on widoczny na zwiastunie, a nawet ostatnio pojawił się w internecie zwiastun na telefony, gdzie dodatkowo był przedstawiony ten jeden przedmiot. Kolejna nowość, jaka pojawi się na wyspie z okazji jego powrotu, to NPC samego Ironmana i wiemy, że jego postać pojawi się na wyspie, ponieważ w wyciekach fabularnych pojawiły się dialogi z Iron Manem, gdzie zdradza nam kilka ważnych szczegółów. Po podejściu do niego na wyspie będziemy mogli dowiedzieć się o jego nowych przedmiotach, które trafią i dokładnie jego dialogi macie widoczne na tym notatniku tutaj i wspomina on tam między innymi, że mamy pokonać doktora Dooma, więc sam Iron Man również będzie ważny dla fabuły tego sezonu teraz. Następna nowość, jaka powinna, i tutaj mocno podkreślam, powinna trafić do gry wraz z jego powrotem, to jego nowa wielka lokacja na wyspie i mowa tutaj o nazwanej lokacji, a nie takiej mniejszej, która nie ma nazwy, lecz ten temat nie został jeszcze potwierdzony. Na początku tego sezonu czwartego pojawiły się informacje, że coś takiego ma trafić do gry i że ma to trafić wraz z jego ogromną aktualizacją, ale w ostatnich dniach nikt o tym nie wspominał, więc zobaczymy, czy rzeczywiście jego lokacja pojawi się w tamtym miejscu. Jeżeli nie pojawi się ona na wyspie, to stawiam, że Fortnite przykładowo zmieni tą latającą wyspę, która respi się w trakcie meczu i zastąpi ją za taką pomniejszoną wyspę Ironmana, co moim zdaniem byłoby chyba najlepszym i ciekawym pomysłem, jeżeli nie będą chcieli wprowadzić jego całej dużej lokacji. Ostatnia rzecz, która pojawi się w grze z tej okazji, to nic innego, kochani, jak jego własna skórka, która trafi do sklepu z przedmiotami i będzie ona za fałdolcem i możemy spodziewać się, że ponownie otrzymamy jakąś nową wersję Ironmana, która będzie naprawdę bardzo ciekawa. A i zapomniałbym, widzowie, pamiętajcie, że Fortnite na pewno przygotuje dla nas jakieś darmowe nagrody dla graczy, które będziemy mogli zdobyć za jakieś zadania lub za różne inne rzeczy, tak więc wyczekujcie, bo do samej aktualizacji zostało jeszcze ogrom czasu, a co do nagród, to nie liczyłbym tam na jakieś skiny, ale jakieś pojedyncze przedmioty mogą się pojawić. Teraz jednak pozostawmy sobie już temat powrotu Ironmana, bo o nim będziemy rozmawiać jeszcze niejednokrotnie w całym tym sezonie czwartym i przejdźmy do tematu pewnego przedmiotu, jaki ma powrócić niebawem na wyspę, a cały ten temat podał nam leaker Wenzo na Twitterze. Według jego informacji Epic pracuje nad nowym rodzajem sztucera, czyli tego przedmiotu wyświetlonego w jego poście, ale dodał on jednocześnie, że sam przedmiot nie trafi na wyspę tego sezonu, tylko jak już to trafi dopiero w późniejszych sezonach, czyli albo OG rozdział 2, albo rozdział 6. Mimo wszystko jest to dość ciekawa informacja, bo moim zdaniem był to jeden z najlepszych przedmiotów w kategorii snajperek, jaki znajdował się na wyspie, bo najciekawiej robiło się nim noscope'y, które przeważnie zawsze trafiały prosto w przeciwnika. A skoro mówimy tutaj o snajperkach, to w tym sezonie, kochani, również powinna, i tutaj podkreślam, powinna pojawić się snajperka i wiemy to, ponieważ zaraz przed jego startem na Twitterze w liście broni dostaliśmy informację w całym jej temacie. Tak więc możemy spodziewać się, że po którejś z tych kolejnych aktualizacji zostanie ona tam wprowadzona i pierwsza aktualizacja tego sezonu zostanie dodana do gry już 4 września, więc może akurat wtedy się ona pojawi, ale obecnie nie mamy jeszcze stuprocentowego potwierdzenia w tym temacie. Na dniach postaram się zrobić dla Was odcinek na temat aktualizacji, ponieważ jak widzicie, jedna z nich trafi do gry za lekko ponad tydzień i na teraz są to wszystkie i to dosłownie wszystkie najważniejsze informacje na temat Ironmana i jego nowości, które trafią do Fortnite'a wraz z jego powrotem z tą dużą aktualizacją. A jeżeli ktokolwiek z Was chce na kanale kolejne odcinki na temat nadchodzących aktualizacji, to zostawcie pod tym filmem standardowo łapeczkę do góry i komentarz aktualizacja, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem pod tym filmem jak zawsze dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!